Witaj w dniu 21. Gratulacje z powodu ukończenia 21-dniowego programu obfitości Deepaka Chopry. Dzielenie się z Wami tymi medytacjami było dla nas wielkim przywilejem. Podczas tego spędzonego wspólnie czasu dostałeś narzędzia do codziennej pracy, aby manifestować obfitość w swoim życiu. Pozyskałeś pewność, że obfitość jest Ci przynależna. Poprzez doświadczanie obfitości, która jest wszędzie wokół Ciebie, wiesz, że współtworzysz ze swoim wyższym ja i naprawdę możesz wyrażać siebie jako istotę pełną obfitości. Możesz mieć wpływ na życie innych i na cały świat. Dzisiaj poprowadzę Cię przez wizualizacyjną medytację, gdzie zasadzimy ziarna tej świadomości obfitości, aby wytworzyć jeszcze więcej miłości, więcej szczęścia, powodzenia i wszystkiego, czego sobie życzysz. Świadomość, że obfitość będzie płynąć z łatwością i bez wysiłku do Twojego życia, zostanie rozprzestrzeniona. Zacznijmy. Usiądź wygodnie i łagodnie zamknij oczy. Oddychaj, puszczając wszystkie myśli. Pozwól, aby umysł zabrał Cię na piękną łąkę. Tak spokojną i zapraszającą, że chcesz usiąść wśród jej traw i cieszyć się jej cudownością. Dotykasz ziemi, a ona wydaje się być ciepła, miękka i żyzna. Nawiązujesz połączenie z ziemią. I masz ze sobą różnego rodzaju nasiona. Nasiona wdzięczności, docenienia, miłości, pokoju, dobrobytu, więzi, nasiona harmonii, zdrowia, powodzenia, radości i błogostanu.
Otwierasz paczuszkę z nasionami i wysypujesz je na dłoń, a następnie rozsiewasz je po tej żyznej ziemi. Ufasz, że kiedy już zasiałeś nasiona, słońce i deszcz odżywią je, a one wyrosną na silne, żywotne rośliny. Siedząc w tych cudownych zapachach łąki, zanim ją opuścisz, w ciszy powtarzaj za mną te słowa, czując, jak rezonują z tobą w centrum twojego serca. Jam jest nieskończoną obfitością. Jestem nieskończoną obfitością. Jam jest błogosławieństwem. Jestem błogosławieństwem. Jam jest błogostanem szczęścia. Jestem błogostanem szczęścia. Jam jest znakomitym samopoczuciem. Jestem znakomitym samopoczuciem. Jam jest bezwarunkową miłością. Jestem bezwarunkową miłością. Jam jest kompletną harmonią. Jestem kompletną harmonią. Jam jest wewnętrznym spokojem. Jestem wewnętrznym spokojem. A teraz weź powolny, głęboki wdech przez nos, wypowiadając dźwięk so. Następnie wydychaj powietrze przez nos, powtarzając han. Kontynuuj, pozwalając, aby twój oddech płynął swobodnie, powtarzając na każdym wdechu so, a na każdym wydechu han.
Jeżeli Twoja uwaga popłynie ku myślom, dźwiękom z otoczenia lub odczuciom w ciele, to wróć świadomością do powtarzania mantry i łagodnie powtarzaj z wdechem so, z wydechem han. Kontynuuj medytację, a ja czuwam nad czasem. So, han. So, han. So, han.
Proszę, uwolnij mantrę i powróć ze świadomością z powrotem do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy.
Zasiałeś nasiona obfitości do łona kreacji, gdzie na pewno z łatwością i bez wysiłku zakwitną. Zaufaj, że zawsze możesz połączyć się ze źródłem, ze swoją prawdziwą esencją. I kończąc to wspólne wyzwanie, zostawiam Cię z ostatnią centrującą myślą, z afirmacją, która będzie Ci służyła jako świetne przypomnienie tego wszystkiego, co razem eksplorowaliśmy. Oto ona. Każdą chwilę, każdego dnia przeżywam moje życie w obfitości. Każdą chwilę, każdego dnia przeżywam moje życie w obfitości. Każdą chwilę, każdego dnia przeżywam moje życie w obfitości. Namaste.